Chodzi o świadomość.
Żałujesz? Swojemu przyjacielowi?
Są jak Flip i Flap, zupełnie niepodobni, ale żyć bez siebie nie mogą. A przygody same im się pchają do rąk.
Brawo, co za wspaniała inicjatywa.
Najsłodszy sitcom w dziejach ludzkości. Teraz codziennie w Polsat Rodzina.
Niech pani nie udaje, że pani nic nie wie. Wszyscy o tym wiedzą.
Miodowe lata. Od poniedziałku do soboty o czternastej, a w niedzielę o czternastej trzydzieści w Polsat Rodzina. Świat, w którym żyjemy, wciąż się zmienia. Niezmienne pozostają tylko odwieczne rytuały natury.
Więcej ludzi poleciało w kosmos, niż odwiedziło to szaleńczo magiczne miejsce.
Groza gór, potęga mórz, z wszystkimi ich tajemnicami.
To siła niszczycielska, a jednocześnie życiodajna.
I fascynującym życiem, o którym wcale nie wiemy tak dużo.
Jestem geologiem od dwudziestu lat, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego.
Cud narodzin, walka i namiętności, strach i radość.
Koegzystencja wymaga kompromisu. Ludzie muszą tolerować pewne straty, a wilki fakt, że nie wszędzie mogą przebywać.
Dzikie zwierzęta zataczają ten sam krąg, co my, ludzie. Poznając ich życie i zwyczaje, lepiej rozumiemy samych siebie.
Chcemy mieć dowody, że te rekiny zakładają przedszkola. To pozwala lepiej chronić ten gatunek.
Najpiękniejsze dokumenty świata. Codziennie o szesnastej na kanale Polsat Rodzina.